Jeżeli jakaś strona internetowa w szczególny sposób przypadła nam do gustu, warto umieścić ją w gronie zakładek, dzięki czemu regularnie odwiedzanie jej stanie się o wiele prostsze. W tym celu w menu przeglądarki Firefox rozwijamy pozycję zakładki i korzystamy z opcji Dodaj zakładkę. Podczas konfigurowania możemy zmienić miejsce wyświetlania skrótu i jego nazwę. Najbardziej wygodny jest pasek zakładek znajdujący się tuż pod paskiem adresu. Opcję Dodaj zakładkę można wywołać również skrótem klawiszowym Ctrl i D. Analogicznie sytuacja wygląda w przeglądarce Chrome. Z menu programu wybieramy opcję zakładki, a następnie Dodaj stronę do zakładek. Również w tym przypadku sprawdza się skrót Ctrl i D. Nową stronę możemy dodać do paska zakładek także poprzez kliknięcie na nim prawym przyciskiem myszy, wybraniu stosownej opcji i ręcznym wpisaniem adresu. Zakładki można grupować również w stosownych folderach.